Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety mielone z ziemniakami i z bakłażanem. Do przygotowania naszych kotletów potrzebujemy czterysta gramów mięsa mielonego, wieprzowo-wołowego, do tego sto gramów bakłażana. Bakłażan jest przygotowany w ten sposób. Najpierw go kroimy w drobną kostkę, solimy, mieszamy, odstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut, aby wszystkie soki z niego wyszły. Odciskamy i tak przygotowany bakłażan może być potem wymieszany z tym naszym mięsem, ziemniakami i zrobimy z tego kotlety. Do tego ziemniaki utłuczone, ostudzone, dwieście gramów, czosnek, on jest zmiksowany z oliwą, oregano, bułka tarta, olej, sól i pieprz. Zaczynamy od przełożenia składników do większej miski. Doprawiamy oreganem, sól. Nie przesadźcie z solą, bo ziemniaki gotowane są w wodzie osolonej. Czosnek, sporo czosnku. Jak zwykle ja sporo pieprzu, wy tak jak lubicie, róbcie. Wszystkie składniki musimy dokładnie wymieszać. Nie dodaję do całego farszu jajka, ponieważ odpowiednio wyrobione mięso mielone, nawet z tymi składnikami, nie rozwali się nam podczas smażenia. Farsz na kotlety mamy już przygotowany. Pięknie się klei, tak więc można zacząć robić kulki. Propozycja jest taka, jeżeli chcecie szybko zrobić te kotlety, nie róbcie ich za dużych, wtedy wiecie, że w miarę szybkim czasie zrobicie te kotlety, one się fajnie usmażą i w środku też dojdą bez problemu. Pamiętajcie, żeby kotlety były jednakowej wielkości. Kotlety mamy już prawie uformowane, wystarczy je zapanierować. Taką kulkę bierzemy, dociskamy. Spójrzcie, sam kotlet tak naprawdę się robi. Obtaczamy go dokładnie i wychodzi piękny kotlecik. Wrzucamy, dociskamy, przewracamy i następny kotlet jest gotowy. Patelnię z olejem mamy już rozgrzaną. Układamy nasze kotlety. Weszły nam wszystkie. Podsmażamy z obu stron, tak aby skórka się wytworzyła, zarumieniła. Kotlety są malutkie, cieniutkie. One napęcznieją nam troszeczkę, ale będziemy wiedzieć na pewno w chwili, gdy skórka zarumieni się z jednej, z drugiej strony, idealne są w środku. Kotlety są już podsmażone z obu stron.
Na ładny złoty kolor. Tak więc w środku też już są zrobione. Przyciskając z góry można ocenić, czy są miękkie, czy są już delikatnie twardawe. Ja już je wyciągam. Kotlety mielone z ziemniakami i z bakłażanem mamy już zrobione. Jak sami widzieliście, robi się je podobnie jak zwykłe mielone, ale całkiem inny smak. Polecam, zachęcam, abyście spróbowali zrobić w ten sposób kotlety mielone. No i oczywiście czekam na komentarze, mam nadzieję, że Wam zasmakują. Pokażę Wam teraz, jak one w środku wyglądają. Do tego przygotowałem jeszcze sos jogurtowy, ziołowo-czosnkowy. Idealnie sprawdzi się przy tych kotletach. Mamy w środku warzywa, mięso, tak więc dodatkowych ziemniaków też już nam nie potrzeba. A sosik i kotlecik. Wyobraźcie sobie, jak to smakuje. Ach, coś naprawdę fantastycznego. Tak więc zachęcam do subskrybowania. Włączcie oczywiście dzwoneczek, aby poinformował Was o kolejnym fajnym przepisie. Ja życzę Wam smacznego i do zobaczenia.